Bum, cześć, siemanko. Dzisiaj odcinek na kanale jak pobrać Google Play. Wchodzimy w przeglądarkę internetową. Może to być dowolna przeglądarka. Wpisujemy BlueStacks. Jakby ktoś nie wiedział, to jest to BlueStacks. Możemy jeszcze dopisać do download, żeby nam było łatwiej. Wchodzimy. Tutaj mamy pierwsze, wchodzimy. Gdy już jesteśmy, wyświetli nam to oto coś. Ja już to pobrałem. Możecie widzieć, tu już mam pobrane. No. Jak macie już to pobrane, tutaj macie przycisk po pobierz. Macie już to pobrane, wchodzicie w to i tutaj. To jest jak telefon. Jest jak telefon. Możecie tu sobie pobrać dowolną rzecz, przez to, że tutaj macie sklep Google Play. Możecie sobie pobrać dowolną grę, jaka wam się wymarzy. Na przykład, na przykład taka, taka oto gierka. Co to za piosenka, możecie sobie pobrać. Możecie sobie pobrać dowolne gry, te co są na telefonie. To już macie ją pobraną, normalnie sobie w nią chodzicie. Widzicie? Działa. Mam tutaj Hay Day. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji na tym kanale.